Booyah Beats made this.
Purchase your tracks today.
Jesteśmy teraz w pięknej Albanii, która pewnie każdemu kojarzy się z nadmorskimi kurortami. Jednak to nie wszystko, jest tu dużo historycznych zabytków oraz wpisanych na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO.
Oraz miejsc
Zwiedzaliśmy miasto Berat, jedno z najstarszych miast w Albanii, zwane miastem tysięcy okien, z tego względu, że domki wybudowane są tam tarasowo, są białe z dużymi takimi oknami. Naprawdę bardzo malowniczo to wygląda. Na samym szczycie jest zamek, skąd można podziwiać panoramę na miasto oraz na rzekę Osumi.
skąd
Ogólnie przejeżdżając przez Albanię można zobaczyć dużo zamków. My zwiedzaliśmy jeszcze historyczną Kruję. Tam też zamek spektakularnie wygląda. Utworzone jest tam muzeum etnograficzne oraz restauracja na samym szczycie, skąd również można podziwiać widoki. A obok zamku znajduje się bazar przypominający trochę targ turecki, który jest najstarszym takim miejscem w kraju. Zwiedzaliśmy również stolicę Tiranę, która dla mnie jest takim trochę miastem kontrastów, bo obok takich tradycyjnych budowli możemy zobaczyć takie różne nowoczesne, fikuśne budynki kolorowe. Naprawdę takie barwne miasto, widać, że ono tętni życiem. Z tego, co mogę polecić, tam to jest dużo muzeów. Myśmy zwiedzali akurat Bunk Art. Jest to taka wystawa poświęcona historii i wojnie, która jest utworzona w prawdziwych rządowych bunkrach.
Only a Beats made this.
Pomiędzy Vlorą a Himare, jednymi z najpopularniejszych kurortów nadmorskich, e, znajduje się Llogara Pass. To jest taka kręta górska droga znajdująca się ponad tysiąc metrów nad poziomem morza. E, Jest to naprawdę spektakularna trasa, e, jest tam utworzonych kilka punktów widokowych po drodze, także naprawdę można podziwiać widoki na całą Riwierę Albańską i widać także z daleka wyspę Korfu. Kierując się od północy w stronę Sarandy i Ksamil, który jest nazwany europejskimi Malediwami, zatrzymaliśmy się również na plaży w Dhermi i Porto Palermo. W Porto Palermo oprócz plaży jest też zamek utworzony na takiej małej wysepce za czasów panowania tureckiego. No fajnie jest tam pójść, przejść się. Plaża nie jest jakaś taka bardzo malownicza, już lepsza jest w Dhermi i w Himare.
Purchase your tracks today.
Jesteśmy właśnie na słynnej plaży Bora Bora w Ksamil w Albanii i jest naprawdę przepięknie. Wygląda to naprawdę, jakbyśmy byli na jakichś Karaibach, ale trzeba tutaj bardzo uważać na takie małe, białe rybki, bo bardzo gryzą. Nas już strasznie pogryzły. Nie wiem, jak one sobie wybierają, kogo gryźć, a kogo nie, bo jednego gryzą, drugiego nie gryzą, ale no troszkę boli i zostawiają ślady.
Nawet nie komentuję tego, bo to jest wielka inna masakra. Całe nogi mam w krwi. Znaczy może bez przesady.
<laughs> Woda ładna, lazurowa, ale ryby niestety nie dają się fajnie wykąpać.
Niestety nie.
A was pogryzły?
Mnie nie, ale ja widziałam całe ławice pięknych rybek, które oczywiście was pochlały we dwie.
Jesteśmy teraz w Blue Eye, który mierzy około pięćdziesiąt metrów głębokości. E, woda jest tu bardzo zimna, e, dobija do dziesięciu stopni Celsjusza. Nawet w taki upalny dzień jak dzisiaj mam ponad trzydzieści stopni. E, ogólnie nie można się tutaj kąpać, ale nielegalnie, jak nikt nie patrzy, to można. Tutaj ludzie dzisiaj nawet skakali tutaj z tego klifu, normalnie się kąpali. Od parkingu tutaj mamy około trzydzieści minut drogi na nogach.
E,
Można sobie wynająć hulajnogę za pięć euro, albo można też sobie wynająć skuterek za dwadzieścia euro.
albo
Wstęp tutaj do parku kosztuje pięćdziesiąt centów. Droga jest tu trochę żmudna, zwłaszcza w taki upalny dzień jak dzisiaj. Trochę jest, trochę się idzie pod górkę, trochę z górki, ale generalnie dla takich widoków moim zdaniem warto.
Booyah Beats made this.
A teraz spacerujemy po miasteczku Gjirokastra, który znajduje się na zboczu wzgórza. Są tutaj takie charakterystyczne, warowne budynki pokryte szarym kamiennym łupkiem, które w deszczu podobno mienią się jak prawdziwe srebro, dlatego też to miasto nazywane jest miastem srebrnym. Jak wszędzie znajduje się tutaj również zamek, który jest jednym z największych w całej Albanii. Będąc w Albanii mieliśmy również bardzo przykrą sytuację.
Tak, jest tutaj w Albanii problem, bardzo duży problem z bezdomnością zwierząt. Chodzi tutaj bardzo dużo kotów i psów bezdomnych. Państwo Albanii w ogóle nie daje pieniędzy na schroniska, nie ma tutaj praktycznie żadnego schroniska w Albanii.
Ani weterynarzy. Też jest problem.
Tak, w, z weterynarzami też jest bardzo duży problem. Ludzie w ogóle tutaj na jakąkolwiek pomoc zwierzętom reagują jakby takim nie
No,
Obojętnością.
obojętnością.
taka trochę znieczulica, zwłaszcza też u dzieci.
Tak, i właśnie, mieliśmy bardzo przykrą sytuację, ponieważ wysiedliśmy z auta, szliśmy, zobaczyliśmy na schodach kotka siedzącego, który płakał, strasznie wył i coś miał z łapą.
Co jest straszne.
W ogóle był taki cały brudny I
Krew miał na tej nóżce jakby złamaną, nie mógł chodzić w ogóle.
jakby złamana noga i strasznie wył. I dzieci jakby stały, patrzyły się na tego kota, jakby się śmiały. Te albańskie...
I śmiały się z nas, że chciałyśmy, że wzięłyśmy go na ręce, chciałyśmy pomóc.
I my tak wzięliśmy go na ręce, chcieliśmy pomóc. Dzieci się śmiały, myśmy szli z tym kotem, żeby jakoś coś móc mu pomóc, gdzieś pójść z tym kotem, go nakarmić, umyć. Yy, I te dzieci za nami szły i się śmiały.
I w sklepach pytaliśmy się o pomoc, to też każdy tak patrzył na nas jak na, na czubków jakiś, że co my chcemy.
Tak. Tak, pytaliśmy się o weterynarza, żeby pójść i też tak, że no tak, tak trochę z taką w ogóle dziwem, dlaczego my w ogóle pomagamy e, kotu.
Mi się zdaje, że oni tak tutaj koty traktują, to jak u nas w Polsce na przykład gołębie się traktuje, nie?
No tak, no i, i tak, dokładnie.
<laughs> Tak jest tu dużo tego po prostu.
I była na przykład taka sytuacja, że mm, znaleźliśmy jakiegoś takiego pseudo-weterynarza, y, który również się śmiał, że w ogóle chcemy coś pomóc temu kotu. I dał jakieś antybiotyki, wstrzyknął, ale naprawdę to było wszystko takie jak na siłę, jakby się śmiał z tego trochę w ogóle.
Na siłę trochę, takie z łaską.
Tutaj właśnie jest duży problem i że dużo ludzi na przykład próbuje też właśnie przemycać te zwierzęta.
Ale to też ryzyko też jest, nie?
E, e, tak, bo tutaj można też dostać karę, natomiast no, dużo osób właśnie przemyca. E, tylko właśnie, bo żeby móc wziąć takie zwierzę do Polski z Albanii, trzeba wyrobić e, paszport e, europejski takiemu kotu i musi mieć dwa miesiące kwarantanny. Musi mieć dwa miesiące kwarantanny i odpowiednie szczepienia. I naprawdę takich psów i kotów jest na każdym, na, no, na każdym kroku.
Na każdym kroku dużo widać po prostu. Niektóre mają jakieś takie chipy przyczepione albo uszy obcięte, bo to jest taka tutaj organizacja pozarządowa, która pomaga tym zwierzętom.
Tak. Klips, tak. Jest jedna, jedna organizacja pozarządowa, yy, która też nie do końca spotyka się czasami z aprobatą i, i te psy właśnie i koty, które mają podcięte uszy i te klipsy mają, mogą właśnie, to znaczy, że są pod opieką tej organizacji. Natomiast no tutaj ta organizacja, z tego co czytałam, naprawdę też potrzebuje pieniędzy, ponieważ no, ma bardzo duży problem, bo też jakby chce stworzyć takie schronisko w Albanii, żeby w końcu coś takiego było, ale no
Ale rząd uważa, że są ważniejsze sprawy, bo też tutaj widać na każdym kroku, że to jest po prostu bieda trochę w tej Albanii.
tak, tak, dokładnie. No i trzeba właśnie wspierać, najlepiej jak możemy, to wspierajmy różne takie fundacje, możemy próbować jakoś te zwierzęta tutaj pomocną dłoń wyciągnąć i spróbować może jakoś przemycić to zwierzę. No i wiadomo, wspierać te różne organizacje pieniężnie, żeby w końcu może powstało to schronisko i żeby nie było takiego problemu. Również też ludzie, rozmawialiśmy z pewnym mężczyzną, z Albańczykiem, który powiedział, że zarabia trzysta euro miesięcznie, a wynajem mieszkanie jest za trzysta euro, także
Tak, i ja się go wtedy zapytałam, że to jak żyć? On powiedział, że to nie jest życie, tylko to jest przetrwanie po prostu, więc to jest naprawdę smutne.
przetrwanie.
Widać też tutaj, że po prostu turystyka dopiero się tutaj rozwija. E, Dopiero od paru lat tutaj turyści przyjeżdżają, no zwłaszcza z Polski bardzo dużo Polaków tu można spotkać, ale widać, że ta baza turystyczna nie jest jeszcze ta, taka rozwinięta. Jeżeli chodzi o wybrzeże, no to tam są, dużo jest hoteli, jest rozbudowane, no ale widać, że jeszcze tutaj nie są tacy przyzwyczajeni do widoku turystów.
Mhm.
Dopiero to wszystko się po prostu rozwija.
I co chwilę na każdym kroku słyszymy Polaków, czyli chyba mają dość Polaków, bo non stop na każdym kroku wszędzie Polaków jest multum.
Tak. Tak, trzeba uważać, bo jak się mówi po polsku, to zaraz dzień dobry, dzień dobry. <laughs>
Tak. <laughs>